Cześć, witam Was. Słuchajcie, z Chin przyszedł mi taki paseczek, właśnie ten niebieski, 3-metrowy i go sobie zamontowałem. Niektórzy powiedzą, że wieś jak się ma Wiktor, ale z jednego paseczka można sobie zrobić w Hondzie HRV tej drugiej generacji takie coś. I zobaczcie, zaczyna się to tutaj. Idzie sobie tutaj, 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 tutaj. Potem sobie wchodzi o tam, zawija się i wsadziłem to tutaj z powrotem. Idzie sobie, idzie, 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 idzie sobie tu. Tam jeszcze się zawija i z tamtej strony też świeci. I idzie sobie na dole, na dole, na dole, na dole. Tu przez panel klimatyzacji. Wchodzi sobie tam i tutaj podłączyłem sobie do USB, do tej przejściówki do ładowania. I tak ładnie świeci. Jedni powiedzą, że brzydko, drudzy powiedzą, że ładnie, ale po prostu z 9 zł kosztuje ta taśma. Różne kolory są. Jak ktoś chce, to podam mu link. 3-metrowa i da się to zrobić. Oczywiście zauważyłem, że są różne takie niedoróbki. Niestety robiłem to w zimnym garażu, to powinno się robić w lato, żeby ta taśma była cieplutka i te plastiki były ciepłe. Ja zdjąłem cały ten panel, lepiej było mi to wciskać. Najgorzej było mi tu wcisnąć do deski. Oczywiście w lato będę to poprawiał i nakręcę wtedy taki długi, długi film, jak to zrobić. Ale teraz możecie sobie po prostu kupić, jak ktoś chce ten link, to mu podlinkuję. No dobra, trzymajcie się. Nie będę się już tutaj bulgotał. Nara.